Trwa przebudowa fragmentu szczecińskiej Wenecji. Na mapie Szczecina jest to miejsce dość niepozorne i raczej nie traktuje się go jako cel wycieczek. Okolica prezentuje sobą budynki nadszarpnięte zębem czasu i aż proszące się o jakikolwiek remont. Dokładnie tak samo jest ze wspomnianą szczecińską Wenecją, która swoje lata świetności zdaje się mieć już dawno za sobą, a mury budynków ją współtworzących sprawiają wrażenie bliskich zawalenia się. Szczecińska Wenecja to potoczna nazwa miejsca, w którym prosto z wody Odry wyrastają kamienice i budynki fabryczne z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Są to zabytkowe budynki wytwórni alkoholi i drożdży, które były niegdyś ozdobą całego nadodrzańskiego pasa przemysłowej zabudowy. Część historycznej zabudowy musiała zostać rozebrana, ponieważ nie nadawała się do remontu, a groziła zawaleniem. Mowa o fragmencie zabytkowego muru otaczającego dziedziniec oraz części budynku przy ulicy Kolumba pod numerem siedemdziesiąt dziewięć na osiemdziesiąt. Ze starej zabudowy pozostała ściana parteru od strony ulicy. To w tym miejscu stanie nowa siedziba Regionalnego Zarządu Wód Polskich w Szczecinie. Nowe elewacje mają być wzorowane na archiwalnych projektach, a konstrukcja nowego budynku będzie wyższa o jedną kondygnację niż ta historyczna. Po części, ze względu na zły stan techniczny, rozebrany został także zabytkowy mur otaczający dziedziniec przy głównym budynku. Zachowana część zostanie wzmocniona i poddana renowacji, natomiast brakująca odbudowana. Inwestycja prowadzona jest w formule zaprojektuj i wybuduj. Prace mają zakończyć się w maju dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wcześniej była mowa o grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Koszt całej inwestycji opiewa obecnie na czterdzieści dwa miliony złotych. W piwnicy zaplanowano salę konferencyjną na około pięćdziesiąt osób oraz Centrum Edukacji dla Dzieci i Młodzieży. Z tego poziomu będzie też dostęp do stanowiska dokowania małych jednostek pływających.
Na parterze mają powstać hol i biuro obsługi interesantów. Pozostałe piętra będą zajmować biura pracowników. W nowej siedzibie będzie mogło pracować od stu dziesięciu do maksymalnie stu dwudziestu pięciu osób. Budynek przy ulicy Kolumba siedemdziesiąt dziewięć na osiemdziesiąt był najniższym obiektem w kompleksie wytwórni alkoholu i drożdży Karla Lefebvre'a. Budynek mieszkalny stanął na tej nadodrzańskiej działce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Na początku dwudziestego wieku włączono go w obręb sąsiednich nieruchomości należących do Karla Lefebvre'a. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku został rozbudowany. Dobudowano nową część przy sąsiednim budynku fabrycznym przy Kolumba osiemdziesiąt jeden, w miejscu zasypanego kanału oddzielającego wcześniej obie nieruchomości. Po wojnie mieściły się tutaj mieszkania komunalne. Wykonawca, Budimex S A, zakończył już montaż ścianki szczelnej budynku. Gotowy jest również komplet pali, które ustabilizują podłoże pod planowaną częścią biurową. W kolejnych tygodniach rozpoczną się roboty budowlane przy wylewaniu płyty fundamentowej budynku głównego. W harmonogramie budowy przewidziano też dalsze prace instalacyjne. Grunt wzmocnią kolejne pale, tym razem na obszarze przyszłego parkingu w obrębie całej działki inwestycyjnej. Prace budowlane toczą się pod autorskim nadzorem projektanta Szczecińskiego Biura Architektonicznego Metropolis. Funkcję inżyniera kontraktu pełni Najda Consulting. Co z resztą zabudowań przy ulicy Kolumba pod numerami osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy? Zabudowania te wraz z budynkami przy Kolumba od cztery do pięć, znajdujące się po drugiej stronie ulicy, kupili przedstawiciele spółek Lorenszyl i Meritum Investments. Prezesem spółki Lorenszyl jest Szwed Magnus Isaksson. Na czele Meritum Investments stoi zaś Arkadiusz Zgorzelski. Niedawno wspólnie odkupili od warszawskiego dewelopera White Stone Development dwie zabytkowe nieruchomości przy ulicy Kolumba. Szczególnie jedna z nich budzi od lat duże emocje. Mowa o bardzo zaniedbanej dziewiętnastowiecznej zabudowie dawnej wytwórni alkoholu i drożdży Karla Lefebvre'a, która wyrasta bezpośrednio z Odry. Częścią transakcji była też wspomniana nieruchomość po drugiej stronie ulicy. To również znajdujące się w złym stanie zabytkowe budynki poprzemysłowe. W ostatnich latach działały w nich kluby, między innymi Wasabi i Szczeciński Loft Kultury K cztery. Czy trzeba będzie budynki rozebrać do gruntu i wznieść na nowo ze względu na ich fatalny stan techniczny? Na razie deweloperzy podkreślają, że za wcześnie na konkrety. Nieruchomości dopiero niedawno stały się ich własnością. Do realizacji kształtujących się planów potrzebny będzie odpowiedni montaż finansowy.
Don't blame it on me.